Odkąd pamięć sięga, ptaki migrowały dumnie pod majestatem nieba. I tak by było nadal, gdyby nie zjawił się on. Kino Świat przedstawia.
Ostatni dzwonek, żeby dorosnąć. Pokaż wreszcie, że coś umiesz. Poprowadzisz maluchy.
No nie, no ja z dzieciakami mam latać. <laughs> Są jakieś inne.
Poznajcie Benka.
Uwaga, wyprzedzam!
Kolesia bez hamulców.
Słuchaj, słodki, my tu pielęgnujemy wartości rodzinne.
A ty pielęgnujesz niechęć do tych wartości.
Miał być całus!
Jaki tu widzimy problem? Przepraszam, czy lot w kluczu jest obowiązkowy?
Znowu ty?
Wszyscy za mną! Tydzień w gipsie jak nic.
Ale tej wiosny
Ty, stary, to twoje dzieciaki? Ta, prowadzę podwójne życie.
los pokrzyżuje mu plany.
Odłączyliśmy się od stada. Albo pomagasz, albo spadaj.
Jestem z opcji albo spadaj. Dobra, a teraz gęsiego. I trzymać tempo.
Podróż to tylko początek
A na barana mogę?
Na kamyka możesz.
przyziemnego życia
Ty nie masz zielonego pojęcia, co robisz.
i nowych kłopotów.
A braciszek to chyba na suplementach jedzie, co?
Leci bomba!
Film twórców Shreka.
Dorośnijcie w końcu.
Przestań, nie jestem dzieckiem. Mam już szesnaście dni.
O, to na disco pod liściem możesz już iść. A ja mogę? Ja nie chcę umierać!
W roli Benka Maciej Stuhr. Kaczki z Gęsiej Paczki. Wkrótce w kinach.